Karol Strasburger, długoletni i niezmienny prowadzący teleturnieju Familiada, mógł ostatnio przekonać się, że jego pozycja jest nadal solidna. Mimo różnych plotek, potwierdza to zaskakujące nagranie, które pojawiło się w sieci tuż przed końcem roku. W jednym z odcinków świątecznych Familiady, w którym uczestniczyli znani pracownicy telewizji, doszło do nieoczekiwanych i zabawnych scen. Wśród gości znalazł się Krzysztof Szewczyk, prowadzący wideotekę dorosłego człowieka, który postanowił na moment przejąć rolę gospodarza. Podczas swojej kolejki do odpowiedzi, Szewczyk podszedł do Strasburgera i zaproponował, że to on poprowadzi grę. Zaczęło się od typowego dla programu żartu: Karolu, ty zawsze tak pięknie częstujesz sucharami, ja mam teraz coś dla ciebie. Powiedz mi, co robią owce, gdy nie mogą zasnąć? Strasburger, znany z szybkiej riposty i dowcipu, natychmiast odpowiedział, liczą siebie. Szewczyk, chociaż nieco zawiedziony, że nie udało mu się zaskoczyć Strasburgera, przyznał mu punkt, mówiąc, dokładnie, brawo, wygrałeś. To zabawne starcie zostało szybko udostępnione w internecie, wzbudzając rozbawienie i sympatię wśród widzów. Produkcja Familiady wykorzystała to zdarzenie, aby rozwiać wszelkie plotki dotyczące ewentualnej zmiany prowadzącego, publikując film z komentarzem. Kiedy mistrz spotyka mistrza. Król sucharów jest tylko jeden. To wydarzenie ponownie potwierdziło, że Strasburger nie tylko utrzymuje wysoki poziom jako prowadzący, ale również jest w stanie z humorem reagować na spontaniczne wyzwania, zachowując przy tym swój charakterystyczny styl.